Siema widzowie, z tej strony Wojtek, dzisiaj ze mną sąsiad.
Siema.
Sąsiad, sąsiad, no.
Siema.
Dzisiaj troszeczkę zaspani jesteśmy.
Bo wczoraj żeśmy popili.
Sąsiad. O!
Nie,
Władka sobie przyrąbałem.
To mój ciągnik jest.
Dzisiaj jadę, no wiem, dzisiaj idę.
Nie wiem, ja na ciągnę idą kierować.
Idziemy się przemyć do rowku?
Możemy iść. Muszę tak spać.
Chodź, Ale ty. Chodź do tego rowku.
Boli mnie.
Bli?
Bieli.
No ci się, może żywszy będziesz trochę.
Chyba zgodzę do tego rowku.
Dobra. O, jak lepiej, kurde, od razu żywszy jestem. Od razu żywszy jestem, od razu się lepiej czuję.
Dobra, sąsiad, wracamy do widzów.
Wracamy, kurde, lepiej się czuję. No, teraz można żyć.
Teraz to można żyć. Witam was, widzowie.
Witamy. Dzisiaj będziemy bronować.
Ja muszę sobie jakiś większy agregat do tego kupić, chłopie.
<laughs> Kupić ciągnik 120 koni.
A teraz nawet nie mam agregatu, nie mam takich sprzętów do niego.
Teraz maszyn do niego nie ma. Ja też tak samo w sumie mam ciągnik 120 koni, 125.
Ty. Ja pierdolę, ja wszystko kupowałam pod Zetora.
Ja mam ciągnik 120 i 125 koni i nie mam maszyn teraz do nich. W sumie siewnik to mam.
Telefon sobie przyczepię, no i co?
Ale się...
Robisz?
Ten, Nokia 3310 trzeba kupić i...
Motorola, patrzcie.
Nie, Nokia 3310. Motorola, Motorola to nie.
Motorola.
Nokia 3310 jako pług zrobimy. Dobra.
Ej, mam pomysł.
Cześć, zgasimy.
Kupię metal i spróbuję do 30 30, zobaczymy, co się stanie z wydziorem.
Dobra, sąsiad.
Idę spać.
Nie idziesz spać. Musisz mi bronę zapiąć. Tylko jak ja tu... Aha, dobra, chodź tą bronę weźmiemy.
Sąsiad. Ale jak mi dasz pieniążków.
Dawaj. Bierz!
Biorę. Jak mi dasz pieniążków.
No bierz tą bronę, kurde, a nie tu gadasz.
Wziąłem, no. Jak mi dasz pieniądze, to sobie kupię wszystko, co będę chciał.
Nie dobrze. Oj, ja się odwalił. Manianę.
Pu.
Się jakaś baba wyświetliła.
Pu.
Kurde.
Lewy sierpowy. Pu.
Weź!
Jak pudzian. Pu.
O mój Jezu, brona stanęła dęba.
Widziałeś, bo walę w jednego zęba. Bu.
Pa, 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 co odwala. Dobra, bierzemy Władimirca.
Co to leci?
Nie wiem.
Władimirec.
A co to w radiu leci? Odgłosy Władimirca na pełnym gazie. Dobra, opuszczamy trochę.
Ej, dlaczego to masz takiego? Nie, sprzedaję tego mojego, kupuję sobie takiego jak ty.
Czemu?
Bo nie wiem.
Ale co?
Nie wiem.
Co takiego?
No bo fajny, jest mój szybszy, szybszy.
Masej? No szybszy, ja ty, ja w ogóle No w ogóle mam szybsze silniki, ten New Holland też leci 41 chyba.
Mój tylko leci 38. Nie.
No tak, 41.
Ej, a sprzedasz mi go?
Nie.
O, więc ci oddam. Moją gospodarkę.
Po co mi?
Wszystkie budynki.
Po co mi to wielkie G? Nie no, ale fajne są budynki.
Bez maszyn.
Ale no nie, nie chcę jej po prostu. Ja tu jeszcze trawę wsiałem, trawa se urośnie, to będzie git.
Ale będziesz miał już tego starego, tego New Hollanda, nie?
Mhm.
Tego większego.
To będziesz szedł na sprzedaż.
To mi da, to mi go kupię.
Najprędzej to Władziu pójdzie, ale no nie wiem.
To kupię go.
Ja dzisiaj jedziemy, ty, ja dzisiaj jadę na te dwa pola, co dzisiaj to tam robiliśmy nawozem. Co żeś ten... A dobra, nie będę ten.
O Jezus!
Wiesz, nie będę... Znaczy i tak ten film pewnie...
On mi zabrał laptopa specjalnie, żeby nagrać odcinek.
No właśnie. Dobra. Dobra. Jak żeś te burty otworzył, powiedz mi.
Normalnie. Cytrynką.
Ja się denerwuję.
A byłem pijany to.
Człowieku! Ja ci zaraz wezmę tego Władka pod pole. Stawiasz mi na polu.
No bo mi pozwoliłeś.
Nie pozwoliłem. Nie, no dobra, pozwoliłem, bo pijany.
Bo dostałeś telefonem.
Bo pijany byłem, ale...
A wiesz, jak to boli?
Pozwoliłem, bo pijany byłem, ale wiesz mi to...
No i dobrze. A jak ty żeś wczoraj wrócił tym ciągnikiem?
Wiesz mi... Przecież ciągnik stał u mnie.
Wczoraj!
Twój stał u mnie.
Ale ty jak żeś wrócił ze sklepu.
A, jak żeśmy go kupili.
No żeś wpadł do rowu, wykopałeś się, wpadł do rowu, wykopałeś, wpadł do rowu, wykopałeś.
Ale jak to? O to ci chodzi.
O ciągnik.
Którym ciągnikiem?
New Hollandem. Masejem.
Co? Przecież ja mam odcinek nagrany jak my tymi...
Pokaż kombajn. I pokaż ostatnie wrota header.
No właśnie, tu jest kombajn. Przecież ja mam nagrane, człowiek.
Nie w tych.
No tutaj jest kombajn.
Ale nie w tych wrotach.
Ale ja mówię ci, że przecież ja mam nagrane.
Tam to jest na dole. O, tutaj. Tu jest tej header.
Ja mam nagrane. No fajnie. Ja mam nagrane, jak wracaliśmy tymi ciągnikami, to już gdzieś
No fajny. A ja mam nagrane jak żeś...
Czemu masz białe opony w tym?
Bo jeździłem po tym. Po wapnie. A ja mam nagrane, jak żeś walił w szybę po pijanemu. I żeś mnie wyciągał jeszcze po piwo do sklepu.
Tak nie było, nie wierzcie mu.
Było, było.
Jest kłamca pieprzony.
Tak samo jak ty.
Niedobry. Kłamca.
Kłamca. Znaczy jajca.
Dobra, jedziemy.
Dobra. Jesteśmy po cięciu.
Przynieść ci coś picie ze sklepu, czy coś?
W dupę sobie już wsadź to twoje picie. Nie denerwuj mnie, człowieku.
Widziałeś, co ja sobie zrobiłem?
Co żeś zwalił?
Tam se idź, zobacz sobie.
Gdzie?
Na inne pole.
A gdzie to
Nie na moje, tylko na tamto pole.
Tu?
Dalej.
<laughs> A wiesz, że ja to pole chciałem kupować?
<laughs> To sobie nie kupisz. <laughs>
Co żeś zrobił?
No, wjazdek.
Ty żeś wziął Mateusza Jaworskiego i żeś <laughs> na tu przekopały?
No tak. I ta woda poszła na twoje pole. Bo tam żeśmy cegłami, ale bo tam żeśmy cegłami
<laughs> chciałeś z tym, bo ty chciałeś z tym bo ty chciałeś z tym, bo ty chciałeś z tym wapnem tutaj jeździć.
specjalnie, żeby woda schodziła No patrz, no i patrz, wykopałem.
Nie lepiej było, Nie prościej było po rżysku moim przejechać?
cegłami zrobiliśmy.
Dobra. Dobra, jesteśmy w cięciu.
Żeśmy wykopali dołek i żeśmy tam cegłami zrobili i zawsze, żeby woda z dróżki, Z mojego pola schodziła na ciebie.
ja mam pytanie. Ej, a nie prościej było po prostu po tym, tak se jedziesz, co nie? Bartek se tak jedzie i mówi: a dobra, cofnę sobie, przejadę sobie tutaj, będę tutaj jeździł po tej dróżce, przetniemy z Jaworskim tutaj pole i zrobimy sobie tu dróżkę. Nie lepiej by było po moim rżysku se przejeżdżać?
Nie, a co jakbyś tam miał zasiane, chopie?
Ja jakbym miał zasiane, no to trudno. Niestety. Dobra, bronujemy. A kurde.
Teraz będę musiał tam jeszcze raz podkopać.
Szalony Władek.
Ale teraz będę musiał Jaworskiego tym łopatą w głowę. Bo specjalnie mnie wziął i zrobił mi taki brzydki wjazdek.
trzepnąć, żeby się
Rzucił 100 ziarenek trawy na jedną dziurkę.
Mój Jezu. Pół kilo od razu.
No.
Dobra, sąsiad.
Musiał kupić 500 tysięcy ziarenek.
Sąsiad.
Co tam?
Co tu będziesz siał u siebie? Tutaj koło mój sąsiedzie, co tu będziesz na tym polu siał? Naprawdę wysadził ziemniaki?
No.
Na tym polu u mnie?
No.
No ja nie wiem, co szczerze mam zrobić z tymi moimi...
Kiedy się te ziemniaki sadzi?
Kartofle, zaraz ci powiem. W sezonach muszę sprawdzić.
Co to jest?
Kartofle. Co?
To.
A ja miałem sprawdzian 28.
A, Z polskiego.
i dlatego. No właśnie. Ja ci powiem, kiedy się kopie i sadzi ziemniaki. Kartofle Już można kopać?
A sadzi się?
A sadzić kartofle w marcu albo w kwietniu.
Marzec, kwiecień.
No właśnie. Kukurydzę jak ja chcę siać, to w kwietniu.
O ty! O ty! O ty! A chyba dwa pola będę w końcu robił tego.
Tak?
No.
A kukurydzę będziesz siał?
Nie.
No ja jeszcze nie wiem, jak sobie rozplanować pole. No jak sianie.
Sąsiad, idę do domu.
Nie no, sąsiad.
A to idę do mnie na podwórko. Jak coś będziesz mówił, nie? To i tak nie odpowiem.
Dobra, dobra. Dobra, jest z nami sąsiad.
Jestem, ale... Ty, sąsiad, zrobisz to pole, nie?
Mhm.
No i ja chyba idę do domu.
Nie no, umawialiśmy się, sąsiad, że tamtego New Hollanda jak będę sprzedawał, ci oddam.
A jeszcze tamto pole jest duże.
No to tam to jest małe, tam były dwa przejazdy siewką, czyli cztery przejazdy broną.
No dobra, to zostaw, to zrobi ja tobie?
Nie. Czekamy, czy poczekaj sobie.
Czekaj, zobaczymy, ile to będzie zrobił.
Ja jakoś muszę. Bo? 3,5 metra. No zostaw to, sąsiad. Brat.
Nawet nie wiem, która jest godzina.
To sprawdź w telefonie.
A ja chcę iść jeszcze na dwór dzisiaj.
No to pójdziesz spokojnie.
17:45.
Ciemno się robi o 20:30.
Do 18, na 18 mam być na dworzu.
No dobra. Dobra, widzowie, zbronujemy sobie. Sąsiad, ja ci powiem tyle.
Co? Dziś jest prawdziwe życie. U, A.
No właśnie.
U, E.
Polecam oglądać Kalucha.
U, A.
Polecam oglądać Kalucha.
Raz. Jeszcze tu mu dwa zostały.
4. Albo 3. Czy jeszcze raz w koło może? Ten raz jeszcze raz w koło.
A mogę iść tam?
Gdzie? Nie. Sąsiad. Co byś... Znaczy...
Dobra, kładę się w Władku.
Nie chciałbym już tu więcej cięć w tym odcinku zrobić, bo i tak już jest ich pełno.
Pamiętaj, sąsiad, że jak będziesz sprzedawał tego twojego dużego, nie?
Dobra, nie musisz mi przypominać.
To mi go oddasz.
Bo i tak ci go nie oddam i tak.
No to i...
Nie no, oddam. Później i tak mi nie będzie potrzebny, no to wiesz.
A to będę miał plus jeden ciągnik.
No wtedy to raczej sprzedasz się tamtego New Hollanda, nie wiem. Znaczy do tamtego czasu to...
Nie, Zetorka. Raczej Zetora będę sprzedawał, bo Zetor to już jest taki...
Znaczy ja tamtego to raczej sprzedam, jak się przeprowadzę na drugie gospodarstwo.
No przerobiony ciągnik, albo Władek pójdzie. Którego?
No tego tamtego ci oddam, co się jak się przeprowadzę na drugie gospo.
A kiedy go będziesz przeprowadzał się?
Nie wiem, jeszcze z 15 odcinków, ze 40, może ze 20. Planuję gdzieś tak w połowie serii skoczyć tam na gospo.
Może ty, mam pomysł, który teraz jest odcinek?
5 albo 10. A tak na serio to będzie 7 albo 8, bo jeszcze tamte muszę powstawiać.
Szósty. Ej, to dobra, dawaj.
Nie wiem, 30, 40 odcinek.
W 30 odcinku?
No, ale nie ma co planować, bo i tak pewnie ta seria może się zakończyć jutro albo dzisiaj. Możemy tak sobie pomyśleć, dobra, kończymy serię, bo nam się nie chce nagrywać.
Ej, w 30 odcinku oddasz mi, okej?
No jak się przeprowadzę tam, bo tam to już sobie wtedy kupię większe ciągniki i maszyny. No to wiesz. Wtedy sobie kupię już, nie wiem co nawet. No ale większy ciągnik, 100 koni, 100 coś koni sobie wtedy kupię.
175 możesz.
No wtedy to gdzieś tak.
Albo 150, niech będzie te 150.
175, bo to wtedy to czym ja tam będę jeździł? Małe ciągniki, co mają te 150 koni.
A to gospodarkę zostawisz?
Tam?
No.
No. A nie wiem, czy jej nie zburzę, ale raczej zostawię. Ale nie dam ci tej gospodarki.
Wiem, bo ty sobie może nawet będziemy grać na tym save'ie, nawet jak się seria zakończy, nie?
No tak.
Bo nam fajnie te seria się wygląda fajnie, nie?
Mhm. Ogólnie teraz tak. Teraz jeszcze muszę pokazać widzom, co gdzie będę siał. I ty też musisz, żeby widzowie nie mieli później takiego zaskoczonko.
Ten.
Tutaj siejemy pszenicę, co nie?
No.
Musisz mi pokazać, gdzie co siejesz.
No to obok ciebie będą pyrki.
No ale poczekaj, zaraz mi pokażesz. Ja planuję tu już posiem...
A wiesz, że ja sobie będę się raczej kupiła sadzonkę? Dwurzędową.
Mhm.
Bo mamy przecież, nie?
No mamy. Ale ja nie wiem, czy planuję tu kukurydzę albo rzepak, albo pszenicę. Takie fajne pole jest.
Dobra, no to mów, gdzie wszystko będziesz miał.
Ale raczej tutaj będzie kukurydza.
Mów, gdzie wszystko będziesz miał.
No to tak, tutaj będzie raczej kukurydza.
No.
Się już wątpię, że się plan pozmienia. Teraz ty sąsiad. Się będziemy tak przemieniać.
Obok, tutaj, tak.
Tutaj to pole za tym domem?
Tutaj ja na pewno będę miał pyrki.
Mhm, czyli kartofelki. No ciekawe, ciekawe.
Tam. Za sobą.
Mhm, czyli za mną.
Tak. Za tobą będzie na pewno kukurydza.
O kurde. Ty, to ja nie będę widział lasku.
No kukurydzę.
No ale dobra, może być.
Damy kukurydzę. Na polu 8.
Czekaj, bo zaraz musisz mi na mapie pokazywać.
Na polu 8 jak sobie tam...
Dobra, i teraz tak, od nowa.
Dobra, na polu 49.
To czekaj, czekaj, czekaj. No to mów.
Na polu 49 będą kartofle.
Mhm.
Na polu 29
Jest już rzepak.
jest rzepak.
Jest, nie, no jest rzepak. Mówimy o tym sezonie, co tam będziesz.
Na 24 będzie kukurydza.
Na ósemce, teraz mówimy już po żniwach. Po żniwach, o to chodzi.
Po żniwach na ósemce będzie pewnie słonecznik, nie lubię słonecznik, kukurydza.
Soi. Mhm. No to już chyba wszystko, tak?
I na polu 29 po żniwach.
Swoich pól. Tam, gdzie 29?
No 29.
Gdzie ono jest?
Obok 28.
Gdzie jest 28?
Tutaj patrz na telefon.
A, no to już mi mówiłeś.
Tutaj Trzcina cukrowa.
Ale nie, mówię o tym sezonie Przed... Co?
Trzcina cukrowa.
Trzcina cukrowa? Przecież tu trzeba taki kombajnik, który ma dwumetrowy header do tego.
Dobra, nie, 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 nie. Brat, mogę iść?
No zaraz, jeszcze tylko ja powiem.
Dobra, dawaj.
To co tu będzie?
Tutaj.
No już masz, dobra, to tu już masz zasiane.
Rzepak.
No teraz ja. Na polu numer 10 planuję posiać kukurydzę.
No.
W tym sezonie dużo kukurydzy. Tutaj planuję posiać sobie pszenicę.
No.
No, ciekawe pole na pszenicę, co nie? Tutaj planuję posiać również pszenicę.
No.
Tutaj kukurydzę. Tutaj planuję kukurydzę. No i w sumie to wyjdzie tak. No to tak, tutaj planuję, no to tutaj, to tak. Tutaj planuję kukurydzę, jak mówiłem.
Było, było, było.
Pszenica, pszenica, kukurydza.
pszenica,
I to na wszystkich czterech polach.
To ja się żegnam.
Doklepmy.
To się żegnam, widzowie.
Ja też się żegnam. Widzowie, widzimy się odcineczku.
w kolejnym Siema!
Czekaj, zrobimy taki ładny pożegnanie. Widzimy się w kolejnym odcineczku.
Siema, nowe nabytki.
Cześć!
Siema!